Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować odkurzacz bezprzewodowy od Milwaukee, model M18 CV. Co dostajemy? Oczywiście w zestawie dostaniemy nasz odkurzacz. Dostaniemy taką przedłużkę składającą się z dwóch rur, końcówki do powierzchni płaskich, końcówkę do zakamarków i elastyczny łącznik. Oczywiście urządzenie możemy złożyć zarówno w ten sposób, jako taki zwykły odkurzacz, na przykład coś takiego, i możemy użyć naszego elastycznego łącznika i odkurzać jakieś tam zakamarki. Fajnie sprawdza się to na przykład jak odkurzamy samochód. Ok, więc jeśli chodzi o sam odkurzacz, materiały, oczywiście wszystko jest tym razem tak troszkę skrzypi. Na bateryjce piątce urządzenie wytrzyma nam 23 minuty ciągłej pracy. Od dołu mamy pokrywę, w której jest ukryty nasz filtr HEPA. Jest to 99,3, chyba aż tak mocno on filtruje i do 3 nanometrów, ale to tak mało istotne. Ta pokrywa jest trochę uciążliwa, jeśli chodzi o otwieranie. Nie chodzi to tak super fajnie, płynnie. Oczywiście włącznik, blokada włącznika. No i chyba to wszystko. Jeszcze mogę dodać tylko, że przepustowość to jest 1020 litrów na minutę. Także całkiem spoko to wygląda, jeśli odkurzamy tym odkurzaczem, daje nam po prostu radę. Cena urządzenia to 620 do 750 zł, w zależności od portalu, na jakim kupimy lub sklepu. Czy się opłaca? Moim zdaniem opłaca się.
W szczególności opłaca się wtedy, kiedy mamy więcej narzędzi na baterię M18, bo po prostu fajnie mieć wszystko jak gdyby w ten sposób zorganizowane, że mam po prostu jeden typ baterii i trzymamy się tego dalej. A bateryjki te są dobre, urządzenie samo też dobrze odkurza, wszystko fajnie pracuje, nie ma co do tego zastrzeżeń. No i to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć o tym naszym małym odkurzaczu. Żegnam się z Wami, zapraszam na mój kanał, zobaczycie tam więcej filmików. Na razie, cześć! Całkiem spoko ten odkurzacz.